Oczywiście, że jestem <clears throat> za, że wspieram. Wrzuciłem do e, skrzynki, miałem serduszko, ale mi się oderwało, bo mam jakąś taką głupią kurtkę, że mi wszystko spada i potem znowu biegną do mnie z tą puszką, żeby dać, bo myślą, że nie dałem. <clears throat> Więc trzymałem w ręku, że już dałem, no bo człowiek jest oczywiście <clears throat> chce pomagać, ale też <laughs> ile można, no ale każdy, kto ma <clears throat> dziecko, któremu się urodziło dziecko, które był w szpitalu, no widzi, ile tych tam serduszek jest w tych inkubatorach, na innych sprzętach i no, <laughs> jak można to zignorować? Przecież to <clears throat> samo dobro.
Doszły mnie słuchy, że T V P rozmawia z państwem. Dementuje pan te plotki, potwierdza?
W tej sprawie może powiem tak, to są naprawdę <clears throat> takie skomplikowane biznesowe sprawy, na których ja się nie rozeznaję. Moi koledzy na szczęście prowadzą je wszystkie i za, myślę, że za miesiąc podamy Państwu oficjalny komunikat, jak to zostało rozwiązane. Trwają rzeczywiście rozmowy wielo, wielowarstwowe, wielokierunkowe. Jak to naszym głównym celem jest po prostu doprowadzenie do tego, żeby kontynuować to. <clears throat> Nie muszę na tym zarabiać. My jesteśmy w internecie właśnie dlatego i to jest najfajniejsze medium <clears throat> dla takiego serialu, bo i tak ludzie nam oczywiście coś tam dokleją, <clears throat> jakąś wizytówkę, jakąś etykietę, no ale będzie im trochę trudniej. Oczywiście skoro jesteśmy w internecie, czyli jesteśmy, jesteśmy znikąd. No, ludzie mają potrzebę zawsze wytłumaczenia sobie wszystkiego, więc znajdzie się tu jakiś, prawda, <clears throat> na pewno sposób, żeby um, nas jakoś opisać, ale póki co to jest ekstra. To byłoby ciekawe, czy to młodzi ludzie są w ogóle zainteresowani polityką, czy taką tematyką, czy taki dwunastolatek, no mój syn to ogląda, no bo wiadomo, ale czy <clears throat> jego koledzy, muszę to przebadać. Ktoś mi ostatnio opowiadał historię, ja, dzisiaj rano, że <clears throat> poznał ten serial przez to, że jego czternastoletni syn mu to yy, pokazał, że to bawi jego i jego rówieśników. Nie wiem, czy to jakaś szkoła specjalna, czy co to było. No ale takim kanałem też dociera do ludzi właśnie od dzieci do dorosłych.